Stary, my piszemy kartkówkę, a ty palisz. No co, nie widzi, nie wziął okularów. A niech ci będzie. O Jezu, chce mi się też. Ugh, dobra. Proszę pana. Tak, Kirsu. Mogę do toalety zajary wysikać się? Tak, możesz. No dobrze. Ach, no kurde. Okej. Tylko szybko, bo za pięć minut koniec kartkówki. No dobrze, tylko pan poczeka. Zamknę drzwi. No. Y. Niech pan poczeka. O. Dobrze, to ja idę. Dobra, poszedłem do kibla sobie zajarać, bo... Bo po prostu jakby... Jakbym tam była nauczyciel, akurat gdzieś szedł, to dobra. Dalej mnie to zaskakuje, że chodzę do e, trzeciej klasy liceum apale. No dobrze. <laughs> W ogóle, jaki ten nauczyciel ma ryj w ogóle. <laughs> Jak on w ogóle wygląda, taki gruby. <laughs> Taki gruby jest, jeszcze ma zeza w dodatku. Ej, a co jakbym tak spierdzielił z tej szkoły? To jest w sumie dobry plan. Co sobie wypalę i spierdzielę. Okej, tylko jeszcze się wyspam. Dobra. Jeszcze tylko jeden buch. Ach. Dobra. Dobra. Jest która? Jest dwunasta, dobra. Y. O kurde, mam tylko jednego papierosa. Muszę sobie, muszę sobie do sklepu pójść i kupić. Dobra. Nikogo tu nie ma? Okej, nie ma. Wszystkie woźne i woźni powinni być na pierwszym, na pierwszym piętrze. Dobrze. Dobra. Okej, nic nie ma. Okej, to ja lecę do sklepu po papieroski. Haha, wy go widzieliście? <laughs> Leci do sklepu po papieroski, mimo że jest dopiero w trzeciej klasie liceum, a w, <laughs> a w dodatku wiem, że już nigdy nie wróci. Oj, widzicie, oj, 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 będziesz miał przesrane u swoich rodziców. Następnego dnia.
Czemu nakablowałeś moim starym, że uciekłem ze szkoły? No bo... Schowaj ten rewolwer, bo dostaniesz uwagę. Uwagi to ci zaraz wypadną ze łba. A raczej mózg. Jak cię zastrzelę, będę miał spokój. Nie będziesz miał spokoju, Kirsu, ty nieuku. No bo... Wiesz, no bo są inni nauczyciele w tej szkole. Innych nauczycieli też zestrzelę. Są inne szkoły w tym mieście. Wszystkie szkoły wysadzę. <laughs> W innych krajach są szkoły. Mówię, że wszystkie wysadzę. Dobra, dobra. Ty weź, Kirsu, sobie jaj nie rób. Nie, nie zabijesz, bo to jest zabawka. Tak? Zabawka? Kto chce być chętny? Kto się zgadza z tym, że to jest zabawka? Ja. Okej, Staszek. To poczekaj, Stasiu. Dobrze, powiedz, kiedy będziesz gotowy. No już. I co? To według pana jest zabawka? Jak ty mogłeś ucznia zamordować? Co? No był chętny po prostu. No. No i co? Mówiłem panu, kim chciałbym zostać w przyszłości? Mówiłem. Mówiłem panu, że... Chwila, niech pan poczeka. Yy, chwila, niech pan chwilę poczekał. Pan od pierwszej klasy liceum. Mnie... Pa... Niech pan posłucha. Dobra, zostawię tego grzyba na razie tu. Albo nie, bo jakiś nauczyciel. Albo dobra. Mówiłem przy pana, że chcę zostać złodziejem. Mordercą, głupim mordercą. A pan nie zwracał nawet na to uwagi. Myślał pan, że żartuję. No, ale, ale, ale nie. Słuchaj pan, jakie jest pana ostatnie słowo? No, słuchaj pan, ja teraz uciekam z tej szkoły. Jeżeli się to powtórzy i dzwoni pan, i zadzwoni pan do moich starych, to ja pana zabijam już bez zastanowienia. No, to ja uciekam. A. Y. I co to jest? Właśnie, to pan przez ten głupi monitorek mnie zobaczył, że spieprzam ze szkoły. No dobrze, zostawię go tu. Zobaczy pan, że uciekam ze szkoły po raz kolejny. Dzwoni pan do moich rodziców. Ja biorę mój rewolwer i pana nie ma. Czaisz pan bazę? No to, to, to tak. Dobrze, a Staszek sobie tu będzie wisiał. No, a ja idę. A, właśnie. Widzi pan to? Zawsze paliłem. No, to ja uciekam. Elo.
Dzień. Haha, i on, haha, o Boże. Dobra, ja dzwonię do jego starych już. Kolejnego dnia. No dobrze. No więc znowu, że śmierdzący grzybie powiedział moim starym, że uciekłem ze szkoły. Jasne, że tak. O nie. Ja ci coś mówiłem. Po pierwsze, do nauczyciela mówi się... Pa, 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 e, e. Ja, ja uznałem, że to był żart. To nie był żart. Pan skończy teraz, jak uczeń wczoraj. Zostaję mordercą. Od dzisiaj będę mordercą. Gówno mnie to obchodzi, że mogę trafić za to do poprawczaka, ale mam to w nosie. Y, przepraszam, ale mam to w dupie. Kto chce być następny? No właśnie. Ja, spier- a, ja spieprzam do domu. Jak ktoś piśnie, jak ktoś zobaczy moich rodziców i im piśnie tylko słówko, że zabiłem dziś nauczyciela i wczoraj jakiegoś koleżka, to każdy w tej klasie nie przeżyje. I mnie to nie obchodzi, że jedna osoba mnie straci. Każdy nie przeżyje. Albo nie. Każdy oprócz ciebie, bo ty byłeś moim dobrym kolegą, bo paliłeś zawsze. No dobrze. Ty, dziewczyno, ty, chłopaku i chwileczka. I ty, dziewczyno, zginiecie, jeżeli nakablujecie to moim starym. A ja w tym momencie spierniczam do domu. Elo?